Zaczynamy dzisiejsze wędkowanie w dzikiej wodzie. Jesteśmy trochę oddaleni od siebie z Andrzejem, z jakieś dwadzieścia metrów, i jakoś to wszystko będziemy musieli pogodzić. Zestawy mamy wyrzucone i będziemy czekali na brania. To jest moje stanowisko z perspektywy powyżej wędek. Wędkuję gdzieś tak na odległości, jedną wędkę mam gdzieś z trzydzieści pięć metrów, drugą gdzieś do sześćdziesięciu. U mnie głębokość jest tak w granicach czterech metrów. Lewa wędka jest delikatnie za wypłyceniem na spadzie, a druga jest już w takim delikatnym dołku, niedaleko tych trzcin, które widzicie, i tego słońca, które wychodzi. I będę próbował dalej coś tu powalczyć.
Witamy Was na naszej następnej zasiadce. Dzisiaj znowu nowe miejsce, nowe miejscówki. Próbujemy coś tu z Jurkiem złowić. Ja, robi, ja, ja siedzę na jednym stanowisku, Jurek na drugim. Trochę te zestawy będą bardziej rozciągnięte, nie będzie tak skupione w jednym miejscu. No i będziemy próbować. Liczymy na to, że tu trafi nam się jakaś fajna rybka. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Mamy nadzieję.
Jesteśmy oddaleni od siebie gdzieś około dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów, bo niestety ten brzeg jest taki dziki, że nie szło się ustawić w jednym miejscu.
No ale to mało kto łowi, dlatego to jest takie dzikie, a, a myśmy spróbowali dzisiaj pierwszy raz, bo tak ta woda nam się spodobała i tak mówimy, no kiedyś by trzeba było tutaj siąść, może akurat coś fajnego tu złowimy. Wiemy, że jest tu fajna ryba, jakieś tam trafiają się fajne leszcze, duże karpie, jest tu też sum. Raczej nie liczymy na niego, no nawet byśmy nawet nie chcieli, nie?
Nie no, po co się męczyć.
Po, po co się męczyć, po co nam rwać zestawy? Jak będzie jakiś fajny leszcz, to też będzie, będzie fajnie. A, a co,
A tu są takie fajne leszczyki pięćdziesiąt plus, jak to się mówi, w okolicach tego, także byłoby co połowić.
co uda nam się złowić, to, to zobaczycie.
No i tyle cukiereczków. I co tu wybrać dzisiaj, żeby ta rybeczka brała? No będziemy kombinowali po kolei. Co by tu wziąć? Nakupiliśmy tego. I to jest nie wszystko jeszcze, co mamy ze sobą. I tak to wygląda.
I żeby nikt nie myślał, że mamy jakiegoś sponsora. To jest wszystko zawsze za nasze pieniądze. My nigdy nikogo nie reklamujemy. Ale tak chcieliśmy wam pokazać, bo często o to pytacie. I tu ustawione są Andrzeja zestawy i Andrzej. Powiedz coś, Andrzej, o swoim stanowisku.
No tak jak widzisz, jeden zestaw jest w jedną stronę ustawiony, drugi jest bardziej do środka i tak, tym próbuję na płytszej wodzie, gdzieś około tu jest trzech metrów w tym miejscu, ale ten drugi zestaw jest dużo dalej i gdzieś na głębokości około pięciu sześciu metrów. Zobaczymy, w którym miejscu ta ryba będzie dostępna, bo być może się okazać tak, że, że leszcze będą gdzieś na tej głębinie i, i tam uda się nam coś wydziobać, jak to mówią.
Chodziła.
Liczę właśnie, że tam jakiś, jakiś duży leszcz tutaj bliżej brzegu, może gdzieś jakiś karp albo coś podejdzie, jakiś amur, ale tam, tam z pewnością jest to dobre miejsce na leszcza.
Andrzej, na jakie dumbbellsiki dzisiaj?
Dzisiaj, dzisiaj obydwa zestawy są na, na pomarańczach.
Kolory? Poszedłeś na pomarańcz? Ja nie. Ja jeden dałem pomarańczowy, drugi żółty.
No widziałem, że tam pokręciłeś z żółtym, próbujesz.
No bo co, trzeba coś zbadać jak zawsze, który kolorek będzie im bardziej odpowiadał.
Mam zaufanie do tych pomarańczowych i powiem tak, <laughs> ciężko potem od tego odejść.
Chociaż człowiek się przyzwyczaja pomału.
Przyzwyczaja, wiesz, jak, jak łowisz na to cały czas i, i masz żół-, już, wy, już wyselekcjonowane żółty i pomarańczowy, a potem się okazuje, że ten pomarańczowy jest jeszcze lepszy, no to, to już gdzieś jest zakodowane, że zakładasz tego pomarańczowego.
Tak. I liczysz, że na każdej wodzie będzie tak samo.
No dokładnie tak.
Pokazuje się. Andrzej już trochę z nim walczy. On próbuje uciec nam na wypłycenie zarośla.
I to z tego płytszego miejsca, czy głębszego wziął?
No z, tu, z tego płytszego.
Walczy, nie poddaje się rybka. Zobaczcie, jak Andrzej trzyma kij mocno. Dzika woda, dziki karp. Może być tak, że on jeszcze nie był nigdy złowiony.
Mhm.
Dlatego tak walczy.
Mhm.
Zobaczcie, jaka piękna ryba. Piękny golec.
dziesięć dwadzieścia jeden. No i rybeczka się pokazuje w swojej całej okazałości. Piękna rybka. Ładna. Pokładziemy ją i wypuszczamy.
I do wody.
I Andrzej wypuszcza.
Rybka jest gotowa.
I sobie pięknie odpływa. No i powiedz teraz, kolego, na jakiej głębokości?
No powiem Ci tak, mówiłem, że ten jeden zestaw jest pozostawiony w płycie gdzieś na trzech metrach, trzech i pół metra i tamta rybka zabrała. No, powiem szczerze, mm, liczyliśmy bardziej na leszcze, ale mówimy zawsze fajnie, bo jakby coś większego też zabrało. No i, yy, no i cieszymy się, bo zabrało. Yy, okazało się, że miejsce jest fajne, że tak mówiliśmy na wstępie tego filmu, że obfituje też yy, karpiem i wcale nie małym karpiem. Są tu na pewno jeszcze większe karpie niż dziesięć, dziesięć kilo. Yy, myślę, że to
I on wyglądał taki, że jeszcze nigdy nie, nie był złowiony,
na to wyglądało. I powiem tak, myśl, myślę, myślę, że nie, nie ostatni raz tu będziemy wędkować na tym miejscu, bo jest tu potencjał.
bo nie miał śladów żadnych. No to z-, przygotowujemy sprzęt i zarzucamy.
Dokładnie.
Ktoś na przeciwległym brzegu wywozi łódeczką, wyrzucił towarek zestawem i wraca sobie spokojnie do brzegu. No nie wiem, czy to nie będzie ostatni ciepły dzień tej jesieni. Przed chwilką jeszcze było słoneczko. Można się rozebrać do koszulki, zdjąć polar. A od jutra już ma być w nocy cztery stopnie, a następnie temperatura minusowa. Rybka ze mną słabo dzisiaj współpracuje i trzeba się z tym pogodzić. Chociaż jeszcze została godzina wędkowania i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby coś oprócz tych małych leszczyków coś wzięło, co będzie godne pokazania.
Już tak w mniejszym stopniu Był brany pod uwagę nawet do kadry meczowej na to spotkanie, także na pewno na przyszły tydzień już jest, jest gotowy.
Jak widzicie, rozpoczęcie dnia późne, pół do dziewiątej, ale jest. Andrzej mnie nie może filmować, bo akurat coś też tam mu pyka. Może też mu taki potwór weźmie duży. Ale go pomału, kolego. Pomalutku, pomalutku. No wychodź. O, tak go wypuścimy. Kończymy dzisiejszą zasiadkę. Musimy powiedzieć, że kiepściutko nam poszło. Tak starałem się pamięcią wrócić, to myślę, że to trzeci albo czwarty raz w tym sezonie nie było wielkiego sukcesu. Co prawda Andrzej ładną rybkę złowił. U mnie było same takie badziewie. No i tak to wygląda. Andrzej zamilkł.
Nie ma, <laughs> nie mam odwagi się nawet odzywać i już Jurka denerwować, bo nie poszło mu to <laughs> dzisiaj.
Powiem wam, że
W nocy trzeba było wstawać, a to normalnie nic nie poszło i nie odzywam się.
myślałem, że tu porządny jakiś filmik nakręcimy, rybek trochę będzie, a tu kicha.
Jurek, najważniejsze, że było fajnie, mi się podobało.
Tyle rzeczy, jak to mówi się, na świeżym powietrzu czas spędził.
No, na świeże powietrze, trochę rzeź.
Andrzej w pewnym momencie przerwał, wziął spinning i poszedł pospinningować.
No. Albo też chciałem popatrzeć, jak to tu wygląda na tej, na tej wodzie, czy, czy z drapieżnikiem, z drapieżnikiem jest to dobrze, ale być może dziś jest taki dzień, że ta ryba w ogóle nie bierze, także widziałem gdzieś tam okoń gdzieś pogonił i, i zwinąłem swoje zestawy. No i tylko spinning taki delikatny, poszedłem tak gdzieś na godzinkę, ale nic się nie zadziało. Widocznie taki jest dzień.
Jak Andrzej mówi, to trzeba słuchać. Widocznie jest taki dzień. Kończymy i do zobaczenia nad wodą w następnych filmach. Oby nam było i wam dane łowić rybki.
Dane. Do zobaczenia.
Cześć.